I'm all, I'm all, I'm alright. It's a beautiful day, not a cloud in sight, so I guess I'm doing alright. Oh, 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 I'm alright. I got a good old friend here with me tonight, and I guess I'm doing alright.
Witam wszystkich z tej strony Tula i witam was w mojej Tulandii i z rybą na głowie. Nie wiem dlaczego, <laughs> no ale nieważne. Zobaczmy sobie tutaj w telewizorku, co tam słychać. Nic nie słychać z tego, co widzę. Będzie padał... No nie, to chciałam! <laughs> Będzie padał śnieg. Dobra. Idę do moich dzieciaczków. Cześć Antoś. Dzień dobry. Zobaczmy sobie tutaj. O! Leah ma dzisiaj urodziny. Bardzo dobrze. Cześć Martynka. I wiecie, co bym chciała? Chciałabym spróbować... Aha, bo ja tu miałam coś posprzedawać chyba te ryby, co? Tak, bo ja tu mam je w ogóle podwójnie. Nie wiem po co. Tylko to wezmę dla Lee ser, chociaż czy ja tam wrzucałam ser? Zobaczymy, jak coś to wezmę z lodówki. Eee, chciałabym wziąć sobie coś na rybki, bo chciałabym złowić te ryby, które ostatnio mi się nie udało złowić. Więc ja zaraz zobaczę, czy mam tutaj jakąkolwiek potrawę, która by mi e, pomogła w łowieniu tych ryb. Coś powinno być, jakieś, jakieś coś do, do tego, do rybek. O! To na przykład plus dwa, plus trzy. Uuu. Tylko ile to działa? Nie wiem. Mnie to chyba by mi wystarczyło tak na dobrą sprawę. I jeszcze zrobię sobie ten. A, a, a. Wiecie co? To takie, to takie to. Jeden koper i dziesięć tego. Dobra. U, mamy winko, proszę bardzo. Ale winko tutaj, bo później nie chcę pić wina, no. O, mam lizaka. A, w sumie ten lizak to sobie może być. Yy, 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 tak, dwa. Proszę bardzo. Lecimy do zwierzaków, do Lee i na rybki. O, świetnie, to mi się zrobiło. Tylko to, to sprzedam, bo po co to wszystko będę nosić? Bez sensu. To zabiorę. Znaczy, nie grałam sama, dlatego że to urodziny i stwierdziłam, że... A, duchy dzisiaj... Mm-mm. Wiem, bo myślałam, żeby iść z gotkami, ale nie ma sensu. Co ja stąd chcę? Powiedzcie wy mi. To chcę. I dziesięć tego. I co? Mogę zrobić? Mogę. Brawo.
Pięknie. Ułóżmy to sobie jakoś. Idę zaraz zobaczyć, czy my mamy e, jakiś ser dla tej. Jeszcze sprawdzę, czy ja na pewno e, dobrze spojrzałam, że ona lubi ser. Dobra. Nie tak chciałam. Dobrze. Tu już mamy wszystko. O Boże, to ogrodzenie to już w ogóle nie wygląda, nie? <laughs> Ach, czekajcie. Mamy ser, ale to jest nie ten, bo ono kozi lubi. To wezmę z lodówki. Jeszcze tylko sprawdzę, czy na pewno dobrze myślę. Stój, stój, stój. Ojejku. No w sumie. E, nożyczki. Potrzebuję. No. I co ty? O, no w końcu. Wiecie co? Myślę, że tu już możemy sobie przerobić. Nie ser, tylko mleko. Myślę, że już przerobimy. Coś jeszcze miałam w sklepie dokupić, prawda? Jakiś olej czy coś miałam kupić? Kurczę, widzicie? Teraz nie pamiętam. Chyba tak. Więc zaraz to jeszcze ogarnę. Skoczę jeszcze tutaj. No, halo. Mamy jakieś plony. Która jest dziewiąta. No i spoko. Całkiem dobrze stoimy z czasem. Aha, nie odłożyłam tych. Zaraz to jeszcze zrobię. Bo niepotrzebnie to noszę. Dobra. Jeszcze muszę do piwnicy wejść, ale i tak idę do domu po ten ser. O, patrzcie, tu miałam miejsce, żeby coś posadzić. A, a ja coś tu... A nie, ja chyba tu posadziłam właśnie. Dlatego tu tak nie widać. Mhm. Tak, tak. Czesiu gdzieś wyrusza. E, tak, to zostawiamy. Dobra. Nie tak chciałam. <laughs> No co ty robisz? Najpierw odłożymy sobie tutaj. Otwórz. Yy, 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 to, to, to i to, i to, i to. Tak.
Jeszcze sprawdzę, czy ona na pewno y, lubi ten ser. Czy ja dobrze spojrzałam. Wino też lubi. Hmm. To wiecie co? Wezmę wino. W końcu jej urodziny. To co ja będę... W sumie można by i ser i wino. <laughs> Ale dobra. Wezmę winko dla niej, o. Żeby uczcić urodziny. Myślę, że to jest lepszy pomysł. Dobra. Resztę tutaj wszystko sprzedam. W sumie Eliotowi, gdybym go spotkała, to bym wzięła to pióro. Tylko jeszcze muszę sprawdzić ser. A, sprzedam ten ser. Ym, dobra. Jeszcze musiałabym sprawdzić, czy ja już mu nie dawałam prezentu. Okej, jedziemy na urodziny. I później idziemy łowić ryby. Dobra. Mam nadzieję, że ona jest tutaj u siebie. W sumie nie spojrzałam. Cześć! Siedem mamy. Mam dla ciebie winko. Mam nadzieję, że teraz nasze relacje się polepszą. Aż dziewięć. No i pięknie. To ja będę miała z tobą scenkę. Ej, a ciekawe, jakbym wyszła i weszła. Czy nie zatrybi? Nie. <laughs> Myślałam. Ktoś mówił, że właśnie tu gdzieś jest z nią scenka. Tylko w sumie nie wiem, w której godzinie i w ogóle. A jeszcze spróbuję tak zrobić. Nieważne. Penny, co ty tu robisz? Taka biedna. Z tą też jeszcze nie mam dychy. Lubisz krokusy? No i pięknie. <laughs> Królik skoczył, widzieliście? Louis tam siedzi, widzę. To było gdzieś tutaj, prawda? Ostatnio. I tak, tutaj to było. <sighs> Jedz. Tak, chcę zjeść. No i trzymajcie kciuki, żeby udało mi się złowić tę rybę. Żebym w ogóle na nią trafiła. Nie, to nie ona. Niestety. Dobra. Mówimy dalej. Dobrze, że coś szybko bierze. No i to też nie ta ryba.
Mam nadzieję, że się uda. Ile trwa ten bus do tych rybek? O, to jest ta ryba. Boże, nie, nie skacz mi tak, proszę. Patrzcie. Uda się, uda się. Uda się, tak! To jest ta ryba? Komu ja miałam dać? Williemu. Pięknie, zobaczcie, udało się. A zarzucę jeszcze raz. To jest do tego, wiecie. No. Mhm. Ale fajnie, że się udało. Ale tak myślałam, że to jest ta ryba wtedy, nie? Bo się tak kurczę szamotała. Nie, to już nie jest ta, dobra. Ale jedną mamy, więc zaraz idę do Uliego. Mu ją dać, oczywiście. Dobra. No i najwyżej co, skoczymy do kopalni, dlatego że... No muszę tam skończyć jeszcze te zadania, które mamy. W ogóle ile... A, widzicie, miałam wejść do sklepu. Kentowi. Ametyst, no spoko. W sumie to ja się mogę zaraz jeszcze po niego skoczyć. Uuu, proszę, panie ćwiczą. Chyba miałam wziąć oliwę. Nie jestem pewna, ale wezmę też inne rzeczy, bo, bo nie pamiętam, co miałam wziąć. Wiem, że te bukiety też mogę dawać, ale jakoś tak, no nie wiem. Ryż chyba jeszcze miałam. Ale wezmę na wszelki wypadek. Tego, wiecie, gotowania naszego. Z tobą też chyba nie mam jeszcze. No, osiem. Hmm. Wiecie co? Ja skoczę po ten ametyst. Patrzcie, koń się zbadżył. O, już nie. Hmm. Patrzcie, no nie ma w ogóle robali. No, co to ma być? Też jeszcze muszę zrobić, kurczę, ten... Dobra. Okej, mamy. Też muszę jeszcze, muszę jeszcze wy-, wykopać. Tam mi ich trochę brakuje, kurde. Przejadę tędy? Nie przejadę. Mam nadzieję, że Kent jest w domu. Że nie będę go musiała nigdzie... O! Ja idę do ciebie. Dzień dobry. Mam dla ciebie prezent. Osiem. Pięknie. Powiem wam, że bardzo ładnie.
Sam tam idzie. Halo. Dobra. Samym to my już mamy maksymalną znajomość. Idziemy do Williego i w sumie może jest ten. O, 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 o. O wilku mowa. Nie. U? To już oddałam oczywiście. No, pozbieram w sumie te rzeczy. Czy ty jesteś w domu, mój drogi? Ale to nic, jeszcze ciebie znajdę. Bo z Eliot-, z Elliotem, z tego co pamiętam, nie mieliśmy chyba jeszcze scenki na... Czekajcie, w sumie grzech nie skorzystać. Nie mieliśmy jeszcze scenki na ten... Na dziesięć serduszek. A jest fajna. Tak mi się wydaje, że nie mieliśmy. Czekajcie, jeszcze tylko sprawdzę, ile my mamy z Elliotem. E, nie, no mamy. To mieliśmy już z Elliotem, słuchajcie? Wydawało mi się, że nie mieliśmy. A chyba jednak mieliśmy. Ja już się gubię w tym, co mieliśmy, a czego nie. Chyba mieliśmy z Elliotem. Mi się coś pochrzaniło. O, już się skończyło. No nic, mam nadzieję... No halo! Że jesteś u siebie. Jesteś. Czekajcie, sprawdzę, czy na pewno jemu. Na pewno. <laughs> Żebym się, wiecie, nie pomyliła. Proszę! W końcu się udało. Tyle czasu to tam wisiało. Ale się udało. Wiecie co? Nie, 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 nie. Jak już jestem, to pozbieram w sumie. Dobra. Jej! W sumie to powinnam też jeszcze oddać, żeby, kurczę, zro-, ten, wiecie, iridiumowe sobie zrobić. Hmm. Żeby wszystko mieć. No. Hej, Penny. <gasps> Dziadek! Dziadek jest z tobą, jeszcze też nie mam. No, osiem. Hmm, co by ci tu dać? Chcesz muszelkę? Pewnie nie lubisz. Halo. Hmm, zrobił hmm, to chyba średnio. Z babcią mamy wszystko. Z Emily nie mam. Osiem. Emily. Ja to wykopałam! Maru. Hmm, no śmieci to ci nie dam, bez sensu. <laughs> Co ja mogę, ja nie mam jej co dać. Chcesz piórko? Hmm, thanks. Ona lubi też jakieś tam kamienie, nie? No ale ja tak zawsze się wybiorę z niczym i później wszystkich spotykam. A jak, wiecie, coś wezmę, żeby dać, to wtedy nie ma nikogo. To są robale, ale kurczę, nie chcę mi się szczerze tam aż złazić tak daleko. Jest już siedemnasta tak naprawdę.
Więc późnawo w sumie. Um, może pójdziemy sobie od piąteczki, zaczniemy. Ale nic tu nie ma. Więc pójdziemy na dziesiątkę. Właściwie to jedenastkę. O! Tu możemy zobaczyć. O Jezus Maria, ale się mnie wystraszył. Mówiliście też, żeby, żeby tutaj kopać też. Mhm. Zanim ja to tak zrobię, to szybciej zrobię tak. Ale to mi tylko wyskakują. Bo mówiliście, że z tego też te artefakty wychodzą. O nie, o nie. Serio? Mhm. No weź, to będziecie mnie tutaj teraz... Bo pójdę dalej, bo będą mnie tutaj denerwować te muszyska wstrętne. Hmm, widzicie? Nic nie wylatuje. O, jest robal! Dobra. Czekajcie, bo jeszcze w sumie tu jest dalej coś. Nie ma. Kurde, mogłam sobie wziąć bombkę jakąś, nie? Teraz będę się tutaj bawić znowu, żeby przejście na przykład znaleźć. No ale... Ja na przykład bardzo lubię kopalnie i to i te, i te na pustyni w sumie. Ale ja wiem, że dla niektórych to jest w sumie nudne trochę, nie? No halo. Jest jeszcze jeden robal. No, będziesz mi tutaj... Chyba mi tam bombka wypadła, ta mała. No nie, no nie. Kurde, chciałam ją, wiecie, kilofem, ale... Ale chyba się nie da tak... O, jest zejście, dobra. Kiepsko. Slime'ów to już nie potrzebuję, ale patrzcie, na hita mam je, nie? Hm.
O! Tu powinno coś być. Serio? Wstrętny much. To chyba tak nie działa, słuchajcie, wiecie? Że tak sobie po prostu kopnę co jakiś czas. O! <laughs> Kopnę sobie. No patrzcie, taki wielki obszar i nie ma ich, nie? O, a właśnie miałam powiedzieć, że w sumie bez sensu chyba to yy, kopanie. O, jakaś muzyczka się pojawiła. Tam nie ma nic. Też raczej wątpię. O, a jednak, patrzcie. Gotka mi nawet wypadła. No proszę. To by się spodziewało. O nie. To te wstrętne muszyska. Ale to i tak jest czternaste, więc tutaj w sumie nie ma sensu w ogóle, że jest która godzina. Skoczę jeszcze tylko sobie na piętnaste. Hmm. Czekajcie, w sumie. Jeszcze tu mogę zobaczyć. Mm-mm. Nie ma nic. I w sumie zobaczę jeszcze tylko dwudzieste i, i wychodzimy, bo, bo tak już muszę iść. O! Jest zejście nawet. Mhm. No nie. To już wychodzimy stąd, bo to już nie ma sensu. I jedziemy do domu. No w sumie przyjadę się konikiem. Przejdziemy tam górą może. Jakby jakieś robale czy coś. No ale chociaż rybę się udało złowić, spoko. Ja dostała winko na urodziny, więc też uczci- uczciłam z nią urodziny, <laughs> powiedzmy. Całkiem spoko. Teraz muszę zobaczyć, ile nam tam zostało do tej Wigilii. I powiem wam szczerze, że ja teraz nie pamiętam, kogo ja wylosowałam. Ja chyba mówiłam na którymś odcinku. Czy to był Clint, kurczę? Muszę sprawdzić, bo powiem wam, że nie pamiętam, nie? <laughs> Także super w ogóle.
Zaczekajcie, bo tu jeszcze mam bombę. A nie, to nie, tutaj mam jednak bomby. Hmm. To w sumie. To gdzie mam bomby? A, ale to jakieś tylko... No nie wiem, nieważne. W sumie to ja wrzucę do lodówki, zobaczę, może tam czegoś nie mam. Jezus, już jest druga, nie? Świetnie. Nie zdążę. Coś mamy nowego gdzieś? To już robiłam. O, nie. Nie widzę w każdym razie. Idę spać, bo nie zdążę. Jestem! Wróciłam do domu. <laughs> dwudziesty trzeci dzień. A kiedy jest ta Wigilia, słuchajcie? dwudziesty piąty tutaj chyba? Musimy zobaczyć. Zbliżamy się do końca. Wiecie co? Ja tylko sobie luknę. Mhm. Proszę. Także, wiecie co? Myślę, że ten jeden dzień przegram naprawię to ogrodzenie, bo to mi też trochę zejdzie. Pokażę wam list, bo jak będę grała sama, to nie zobaczycie. O, od Williego mamy recepturę. U, zaraz zobaczę. Ej, czekajcie, jeszcze coś. Aha. No. Clint, widzicie? Jednak Clintowi. Dobra. Yy, muszę o tym pamiętać. Jeszcze tylko zobaczę tą recepturę nową. Czy może mi się gdzieś tu coś odblokowało? To jest nowe. Mhm. Pięknie, zobaczcie. I super. I znowu to zrobiłam. <laughs> Dobra, wychodzę. Także co, kochani, ja się z wami żegnam. I tak jak mówię, naprawię sobie po prostu to ogrodzenie, a już na kolejny odcinek będzie Wigilia. Także mam nadzieję, że wam się podobało i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!